No dobrze, zabiłem Terenteki, może trochę niewłaściwie, któryś by z was powiedział, ale no, zabiłem. Tak, stąd musimy wziąć specjalny granat zimna, czy specjalny zimny granat. Nie bierzemy tego drugiego, ponieważ jest kompletnie niepotrzebny. Dobra, awansowaliśmy, może perswazja. Moc. Myślę, że plaga. Okej. Tutaj także mamy szkielet, szkielet, który zawiera najlepszy kryształ, jeśli gracie Jedi. Kryształ Solari. Także dziennik Shali, która była jedną z uczestniczek, czy z uczestników, ale myślę, że to kobieta, yy, która brała udział w wielkim polowaniu na Terenteki. To jest właśnie jeden z trzech dzienników, jakie znajdujemy. Po, poprzednio znajdowaliśmy na Kashyyyk oraz gdziekolwiek indziej. No dobrze, tutaj mamy małe źródło, ma, ma, małe jeziorko wypełnione kwasem i musimy rzucić do niego granat zimna, który zamraża wszystko. Nie rzucałem nigdy granatu ognistego, myślę, że raczej by nas zabił. No w każdym razie, o, rany. Mina. W każdym razie mina. I ostatni fragment gwiezdnej mapy, który pokaże nam Starforge. Okej, można trochę poczekać i zaraz zacznie nam wyświetlać. Nic nie mówiące znaczki i koordynaty. E, zakładam, że to to. Nie, to są dwa. Okej, nie wiem, nie wiem. W każdym razie nasz komputer pokładowy będzie wiedzieć. Stąd właśnie wyciągamy miecz Sithów, który musimy odnieść Utarowi. No okej, to jest Gwiezdna Kuźnia. No, make sense. No cóż, czas na zdradę.
You return to us with your lighsaber in hand, as I
Zgodnie z obietnicą
The Force
zdradzimy Utara i poprzemy Juturę w jej supremacji nad całą Akademią.
You took a great risk in acquiring the artifact. You used your mind and your power. No peaceful meditation, no pacifism. Sometimes you must fight in order to achieve. This gives you your passion. This makes you stronger. This is what makes you superior. That is the lesson we teach with that part of the final test. Do you understand?
No powiedzmy, że tak.
Good. The last part of your test will now commence. Here, You will learn the lesson of competition. All life must compete in order to flourish. Such is the natural way of the universe. To stand still is to know death. One must always be moving forward. So it is the same amongst the Sith. Compete or die, mercy is irrelevant. So it behooves you in this final test to strike down one you are familiar with, for no other reason than to prove you are superior and without mercy. Normally, this would be against another student. You, however, get a special treat. You will fight Yuthura here, my own apprentice.
You talk too much, old fool.
So, you know, do you? Well, it makes no difference. You have become too ambitious, Yuthura. It is time for you to die.
No, it is time for you to die, Master. My pupil stands with me.
Sadly, Yuthura, it is you who are mistaken.
Mm, zobaczymy, zobaczymy.
Your pupil is more ambitious than you realize.
I tu dochodzimy do momentu, w którym mamy trzy opcje.
Isn't that so?
Możemy poprzeć, e, możemy poprzeć Yuthurę, zabijając Utara, jednak co właśnie zrobię, jednak zobaczycie, czemu mówię jednak. Możemy poprzeć Utara, jeśli nie zatruliście jego łóżka i zatruliście łóżko, czy basen, czy cokolwiek. Jeśli zatruliście Yuthurę, wtedy dostajecie punkty mrocznej strony i to owocuje, że dostajemy chyba jakiś przedmiot bądź pieniądze, także doświadczenie. Możemy także wybrać siebie. Te dwie opcje niczym się nie różnią. I zabić e, obydwoje Sithów. Jednak to jest nieco trudne zadanie. Szczególnie chyba jeśli nie macie osłabionego Utara.
Do you hear that, my master? That is the sound of a new leader rising to replace you.
Tak, to moja kumpelka.
So the time has come, has it? I, I will... Oh, no. My strength leaves me.
Co ciekawe, gdybyście nadwalczyli z Yuthurą i z... mielibyście zatrutego Utara, wtedy Utar...
The Force has abandoned you. We have made sure of it.
Trucizna by nadal działała oczywiście i wtedy i tak byście musieli walczyć z mistrzem Akademii. A myślę, że... Myślę, że małe szaleństwo nie zaszkodzi. I teraz wystarczy go spawnować. Papa.
Is finished, and a new order is brought to the Academy. Excellent.
Czemu tak cicho mówisz?
While I do like you, truly, I'm afraid I'm not the type to share power.
O, come on.
Even
Ja na tej nie chcę, ja chciałem tylko gwiezdną mapę.
if only I could believe you. Let's get this over with.
Quickly.
No tak, i musicie niestety walczyć z Yuturą. Nawet gdybyś, nawet jeśli, pomimo tego, że poparliśmy naszą kupelę. To jest właśnie coś, czego nie lubiłem nigdy, kiedy ją popierałem. Przy poparciu Utara właśnie Utar nie wycina nam takiej sztuczki. No może dlatego, że jest bardziej doświadczonym Sithem. No, kto wie. Ups, zaczęła się wkurzać. Ej, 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 bez takich. Właśnie tak, grzecznie stój. Tak, i to jest ostatnia opcja dialogowa. Możemy ją zabić, bądź zyskując punkty jasnej strony mocy, oszczędzić.
Think otherwise. I am that
Jeśli oszczędzicie ją, jeśli każecie przemyśleć yy, jej naturę, naturę Sitha, czy to jest właściwa dla niej droga, i jeśli Korriban jest planetą przed Lewiatanem, czyli dantooine jeszcze nie zostało zniszczone, wtedy, co ciekawe, możecie znaleźć Yuturę, która kręci się w pobliżu Akademii, ponieważ najwidoczniej przemyślała, że droga Sithów nie jest dla niej.
Then it ends.
Bye bye. Ej, jakim cudem ona... Co? Miała jeszcze dodatkowe życie? What the hell? Bye bye. Tak, minusem zabicia Utara i w konsekwencji zabicia tych dwóch mistrzów, czy tych dwóch naczelnych Sithów, jest to, że teraz każdy w Akademii, tylko w Akademii, będzie próbować zabić naszą drużynę. Co jest trochę dziwne, jednak tak działa. Tej walki nie będę pokazywać, jednak pokażę tylko rozmowę ze strażnikami, ponieważ jestem ciekawy pewnej opcji dialogowej. Jestem bardzo ciekaw, czy można im wyperswadować walką. Okej. Tak, to, to jest bardzo interesujące, ponieważ żaden z archeologów, żaden nawet ze strażników, którzy kręcą się w pobliżu tych grobowców, nie, jakoś nie wykazuje specjalnego zainteresowania naszą osobą, a wszyscy w Akademii jakimś cudem dowiedzieli się, że zabiliśmy mistrza i chcą nas zabić. Okej. Tutaj powinno stać tak troje uczniów i zobaczmy, czy można ich przekonać, żeby nie atakowali.
You there! How is it that you're leaving Naga Sadow's tomb by your...
Oczywiście nie są żadnym wyzwaniem. Eee, to raczej nie zadziała.
You lie.
<laughs> Oczywiście, że nie.
It's, it's a spy! Quick, to arms!
Spy?
But if the spy was able to kill Master Uthar...
Don't be such a coward! Kill the traitor! Do it now!
Tak, i ci Sithowie niestety mają, dla nich niestety mają więcej pasji niż rozumu. Dlatego chcą nas zabić. Myślę, że spotkamy się już w Mrocznym Jastrzębiu, ponieważ jak mówiłem wcześniej, te walki nie są skomplikowane. Myślę w zasadzie, że można tutaj zakończyć sesję oraz następna rozpocznie się już w Mrocznym Jastrzębiu. To tak naprawdę walka nie przysparza trudności. Może przysporzyć trudności taki chaos, ponieważ nasi towarzysze są w różnych miejscach w Akademii. Na przykład Carth stoi w pobliżu wejścia do doliny, czyli dosyć blisko nas, a już Canderous stoi tam, gdzie przebywał mistrz Utar. Jednak jeśli naprawdę używacie tych dwóch bohaterów i mają oni mistrzowski, potężny strzał, wtedy żaden Sith, większość nawet nie ma mieczy świetlnych, żaden Sith nie jest zbytnim wyzwaniem ani problemem. No cóż, to by było na tyle w tej sesji. Zagrajmy w Kotor. W następnej sprzedamy wszystkie badziewia z tej planety. Sprzedamy te wszystkie niby artefakty Sithów, które praktycznie nie przedstawiały żadnej wartości. Oraz udamy się już do mrocznej, do, przepraszam, jakiej mrocznej? <laughs> Do Gwiezdnej Kuźni, żeby znaleźć Malaka i go zabić. To był lavoscore i życzę wszystkim widzom miłego dnia.